Cześć, siemanko ziomeczki, ja jestem OskiPlay Games i witam was w odcinku z Minecrafta. Jesteśmy dzisiaj na serwerze jaziemc.pl. Zagramy sobie w Skywarsy, ale co chciałbym wam powiedzieć na początku, że ogólnie dzisiaj nagrywam bez kamerki i nie wiem, czy mam kontynuować serię 1.9, ponieważ kolega wbił na, kurde, świat z 1.9 na 1.7.2 i wszystkie itemy mi się usunęły. Wczoraj też chciałem podejść do nagrywania, ale no straszne lagi internetu i w ogóle. Ale postanowiłem dla was dzisiaj nagrać ten odcinek. Tak myślę, czy nie zrobić sobie przerwy czasami na kanale. No bo ponieważ teraz, no wiecie, szkoła będzie i takie ten. No i chyba sobie zrobię przerwę na kanale, taką, nie wiem, tygodniową, dwutygodniową. Więc ja robię cięcie i widzimy się na pierwszej arence. Dobra, a więc witam was już na pierwszej arence w tym odcinku. Dobra. W ogóle nie wiem, czemu weszłem tyłem, ale cóż, zdarza się. Kot mi miauczy, nie wiem, czy to słychać. Ale ogólnie chcę wejść do drugiego pokoju i miauczy. O, właśnie wchodzi. Jej. Tam jest ktoś, tak, tam jest ktoś. Więc ja się do niego od razu wybiorę i pokażę. Sojusz. Fuck. No nie, źle rzuciłem perłę, co to w ogóle było? What the fuck. Dobra, więc ziomeczki, ja robię cięcie i widzimy się na następnej arence. Dobra, więc witam was już po cięciu, kurde. No, tak jak na samym starcie mówiłem, że no ogólnie robię przerwę sobie na kanale. No niestety, no trzeba. I myślę, że odcinki będą się pojawiały trochę dłuższe, ponieważ pobrałem sobie program Action. Jak się uda, to może będą też live'y. Bo ja mam zawsze, kurde, mówię, że tak, dzisiaj live, dzisiaj live, a okazuje się, że nie ma, bo ponieważ no, na przykład tam nie mogę, albo coś, albo program nie działa, albo nie mam internetu. Więc trochę lipnie. A nie chcę robić live'a bezpośrednio na YouTubie, bo strasznie laguje. Jakbym miał około, nie wiem, z 5 FPS-ów. Fuck, a się wystraszyłem, what the fuck. Ja je sklepałem.
Dobra. O, koło skrzynki. Skill perły. Mój skill perły, o. Fuck. Dobra.
Zosia!
What the fuck? Fuck. Jaki noob? Nie no, nic nie mówię.
Idź mi na dół, a nie łazisz tu po.
Dobra, więc ja robię cięcie i widzimy się na następnej arence. Dobra, więc witam was już po cięciu. Znowu jesteśmy na tej samej arence. Przypadek? Nie sądzę. 16 sekund do rozpoczęcia. Okay. Raz, dwa, trzy. Skrzynki są. Skrzynek są trzy skrzynki. Ło! Zenchantowana tekstura klata. A i w ogóle dzisiaj nagrywam bez tekstur paka. What the fuck? O nie! Ona miała odrzut. Dobra, więc ziomeczki, ja robię znowu cięcie i widzimy się na następnej arence. Dobra, więc witam was już po cięciu na następnej arence. Ja może na tą arenkę wykupię sobie jakąś klasę. No, ninja sobie wykupimy. Fajny 222. Nie, nie fajny. Więc od razu fokus na niego i go zabijamy. Oczywiście, jeśli to stary oglądasz, to sorka, ale fajny nie jesteś. Bo cię nawet nie znam. Dobra. Dobra. 4. Raz, 2, 3, 4. Moja matematyka jest jak... Fuck. What the fuck? What the hell? Ech. No nie! Dobra, więc ziomeczki, ja robię cięcie i widzimy się na ostatniej może arence w tym odcinku. Dobra, więc witam was już po cięciu. Prawdopodobnie na ostatniej arence.
Ciężko mi było patrzeć na pana Jarockiego, był taki samotny człowiek.
Widziałam, że to nie była moja sprawa, ale nie mogłam patrzeć, jak ani żona, ani córka nie martwiły się o nich.
Jeśli chcecie odcinki z kamerką, napiszcie mi w komentarzach.
U nas na Ukrainie to jest inaczej. Wszyscy się wspierają.
A jeśli bez, no to też mi napiszcie.
Ale przyjechałam tu do pracy, więc nie chciałam się wtrącać w ich sprawy rodzinne.
Tatiana nie ma serca zostawić Jerzego samego. Proponuje więc, że zje z nim kolację.
Smakuje panu?
Świetne.
U nas na Ukrainie to każda kobieta potrafi takie pyszności gotować.
Pani Tatiano, a pani tam kogoś zostawiła?
Tak, mam wszystkich tam. Mam rodziców, mam męża, mam dzieci, trójkę dzieci. Ja tu przyjechałam do Polski 10 lat temu. Ja zostałam, pomyślałam, że na parę miesięcy, a zostałam na kilka lat. No, chociażby po to, żeby panu takie pyszności ugotować.
Pani Tatiano, jak trzeba, to pani jest tutaj trudno. Pani tęskni za domem.
Ale bardzo tęsknię. Szkoda mi to, zwłaszcza mojej tej najmłodszej córuni. Miała 2 latka, jak ja wyjechałam. Ale ja jeżdżę tak często, jak mogę. No i te moje pieniądze, które tutaj zarabiam, to im pomagają tam lepiej żyć. Wie pan, ja wiem, że rodzina to jest najważniejsze, ale cóż to zrobisz?
Jak pani słucham, pani Tatiano, powinien się być bardzo szczęśliwy, że mam rodzinę przy sobie.
Było mnie naprawdę bardzo miło spędzać ten czas z panem Jarockim. Był bardzo dobrym człowiekiem. Dużo pracował, ale nigdy nie narzekał, nawet kiedy ta jego żona wychodziła sama. Zawsze myślał o rodzinie i dlatego mi było łatwo go rozumieć.
Następnego dnia Jerzy rozmawia ze swoim synem Maciejem, który mieszka od kilku miesięcy w Londynie.
Kto dzwoni?
Maciek dzwoni. Chcesz porozmawiać?
Że blisko z ojcem, z matką tak samo.
Dobra, więc witam was już po cięciu.
No, chwali się, że mu dobrze tam idzie. No i narzeka tylko na to jedzenie tam.
Stworzymy sobie pierwszą skrzyneczkę.
No, trzeba się obawia.
Raz, dwa, trzy, tak.
Na pewno gorzej niż my nie mamy na tym okropnym ukraińskim żarciu.
Napiszcie mi jeszcze w komentarzu, jaki mam sobie zakupić kolejny temat stały.
Powiedział mnie, że chwalą go tam, doceniają.
Oczywiście monety też sobie będę nabijał poza odcinkiem.
I wie pan, no tam ja z tego co zrozumiałem, wróci do kraju.
No wiesz, Maciek jedno mówi, drugie robi. Przecież w Polsce nic innego nie robił, tylko imprezował. A przecież skąd wiesz, co on tam robi? Pewnie też pojechał poimprezować.
On już z tym imprezowaniem skończył, on się bardzo mocno zmienił. To już nie to.
Tak się zmienił, że przez 2 lata nie ma czasu nawet zadzwonić do własnych rodziców. Dzwoni tylko wtedy, kiedy coś potrzebuje. Już ja już lecę, pa.
Ale czekaj, czekaj, ale gdzie ty idziesz?
Jak to gdzie? Do fryzjera.
No, jest weekend, ja myślałem, że się gdzieś wybierzemy na spacer w końcu.
What the fuck?
No, ten spacer. Wiesz co, to może jutro, kochanie. Naprawdę, już muszę lecieć, bo jestem spóźniona. Pa.
Jerzy zdaje sobie sprawę, że raczej nie spędzi tego weekendu z żoną.
What the fuck?
Następnego dnia
Dobra, więc ziomeczki, to już by było na tyle.
rodzina jest razem.
Myślę, że ten odcinek się spodobał. Zostawcie łapeczkę, komentarz, subskrypcję.
Jagoda ma do ojca sprawę.
Mam nadzieję, że przygotowała pani wreszcie coś smacznego.
Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.
Oczywiście.